Mam pytanie do wizażystów i wizażystek, którzy są antygąbeczki, dlatego że mówią, że gąbeczek nie da się dokładnie zdezynfekować, więc w profesjonalnym kufrze przy makijażu na klientkach to odpada. I tutaj dla mnie pojawia się trochę błąd, blond, blond to ja jestem, błąd logiczny. W każdym razie, e, i tutaj mi serio wytłumaczcie, to jest poważne pytanie, dlatego że ja po prostu czegoś nie jestem w stanie zrozumieć, ale jeżeli znacie odpowiedź na nie, to proszę mi powiedzcie. W każdym razie, przy gąbeczkach się mówi, że nie da się ich dokładnie zdezynfekować, gdzie tego nie do końca rozumiem, bo po umyciu gąbeczki możemy dokładnie ją w całości nasączyć naszym produktem do dezynfekcji, że gąbeczka wręcz będzie aż tym produktem do dezynfekcji nasączona, więc od samego czubka po sam koniec, od zewnątrz do środka, powinna być teoretycznie zdezynfekowana. Przy pędzelkach nikt tego nie mówi, wszyscy mówią, że to jest bardziej higieniczna opcja, natomiast dla mnie zawsze podczas mycia właśnie też się mówi, żeby nie, starać się myć w taki sposób, żeby nie przemoczyć całego pędzelka, żeby nie wlecieć za głęboko tutaj do środka wodą i mydłem, żeby e, nie rozpuścić kleju. No więc jeżeli nie myjecie do samego końca, do samego trzonka, aż do samego kleju, tylko myjecie tutaj, nawet dezynfekujecie, tak, pędzel po wierzchu, to co będzie dokładniej zdezynfekowane? Gąbeczka nasączona w pełni produktem do dezynfekcji, czy pędzelek, który został umyty na tych końcówkach, ale jednak ten sam środek, ta najgłębsza część pędzla, polecane jest, żeby jej nie myć, żeby pędzla nie zniszczyć, ale wtedy też jej nie dezynfekujemy. Wiecie, o co mi chodzi? To jest moje pytanie. Co jest prawidłowe? Czy faktycznie gąbeczka jest taka niehigieniczna, jeżeli ją dokładnie zdezynfekujemy? Czy pędzelek zawsze jest lepszy? To jest serio pytanie. Proszę, powiedzcie mi w komentarzach, w co ja powinienem wierzyć.